Cześć, siemanko, z tej strony Stacho, to jest już drugi odcinek na kanale Ciekawostki o Europie. Na wstępie przypomnę, że nie prowadzę tego kanału sam, prowadzę go z Basią i z Krzyśkiem, a w dzisiejszym filmie opowiem wam 10 ciekawostek o Nagrodzie Nobla. Więc zapraszam do oglądania.
Numer 10.
Jedyną kobietą, która dostała dwukrotnie Nagrodę Nobla, była polska noblistka Maria Skłodowska-Curie. Pierwszą dostała razem z mężem Piotrem Curie i Antoninem, którego nazwisko wyświetla się teraz na ekranie. W 1903 roku za odkrycie promieniotwórczości. Drugą w 1911 za uzyskanie czystego radu.
Numer 9.
Alfred Nobel wynalazł dynamit. Myślał, że ten materiał będzie wykorzystywany w celach wydobywczych i budowlanych. Jednak gdy dowiedział się, że dynamit jest wykorzystywany przeciw człowiekowi, napisał w testamencie, aby wszystkie pieniądze, które zarobił na produkcji dynamitu, były przeznaczone na przyznanie nagrody zdolnym osobom jako zadośćuczynienie za stworzenie dynamitu.
Numer 8.
Alfred Nobel nie ustanowił nagrody w kategorii ekonomii. Jednak ta jest przyznawana od 1969 roku, a jej fundatorem jest Szwedzki Bank Narodowy.
Numer 7.
Nominacje, czyli zgłoszenie czyjejś kandydatury do nagrody w przypadku Nagrody Nobla, są ujawniane dopiero po 50 latach.
Numer 6.
Międzynarodowy Ruch Czerwonego Krzyża i Czerwonego Półksiężyca jako organizacja to jedyny trójkrotny laureat.
Numer 5.
5 europejskich laureatów Nagrody Nobla odmówiło przyjęcia Nagrody Nobla, w tym 4 w obawie przed ówczesną władzą.
Numer 4.
Tylko w 1901 roku Nagrodę Nobla przyznał ktoś inny niż król Szwecji.
Numer 3.
W latach 1940-1942 nie przyznano Nagrody Nobla.
Numer 2.
Maria Skłodowska-Curie była pierwszą kobietą, która dostała Nagrodę Nobla i jedyną europejską laureatką w dwóch dziedzinach.
Numer 1.
Uroczystość rozdania Nagrody Nobla zawsze odbyła się 10 grudnia. To była już ostatnia ciekawostka w tym odcinku. Zobaczcie także poprzedni odcinek, w którym dowiecie się 10 ciekawostek o flagach europejskich. Jeżeli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz wyślijcie ten filmik i kanał jeszcze dalej, ponieważ nam bardzo pomoże. A my widzimy się w następnym filmie. Cześć!